Cześć, cześć. Jedziemy właśnie do stajni. E, kilka osób mnie prosiło, żebym nagrała filmik, jak wygląda nasz dzień przed zawodami. Jutro jedziemy na regionalne zawody do Aromeru, obok nas, e, z dwoma końmi, z Pascalem i z Demonem. A dzisiaj właśnie wędrujemy do stajni i będziemy jeździć. I postaram się Wam trochę opowiedzieć, jak to wygląda dzień przed zawodami, jak się pakujemy. No. Matki, pozdrów. Konikowie! Dzień dobry! Dzień dobry! Królewna. Królewicz. O Boże. Królewicz. I król. Król złotych. Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj przetestujemy też e, owijki Exta. Ex dopiero zaczął wypuszczać owijki. <laughs> No Boże, tak. Atencja jest bardzo potrzebna. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj jest moja nowa paka. Nowa, bo doszła do niej nadstawka i taka pokrywa fajna. Już nie ma co, trzeba robić dobre wyniki, bo to wstyd tak z flagą jechać. I tam będą zapakowane rzeczy. <laughs> Koniki kochają moją mamę najbardziej. Dobra, teraz trzeba iść jeździć. Oj, oczywiście stanie. I przytyło jej się z powrotem. Taką masz piękną nóżkę, tak. Bardzo piękną. Bardzo piękną.
Czekaj, tu ci spada. Co to się tutaj dzieje?
Biurka.
Obiecałam Wam, że opowiem Wam trochę o tym, jak wygląda... Oj, Boże, Boże, jak wygląda nasz dzień przygotowania przed zawodami. E, normalnie zawsze przed zawodami mam trening. E, dzisiaj go nie mam, dzisiaj siadam sama. E, także muszę się postarać, żeby nie napsuć za bardzo. W każdym razie będę dzisiaj głównie skupiać się nad tym, żeby cały czas mieć luźne, przepuszczalne konie, żeby cały czas mieć reakcję na łydkę i na półparadę. E, podejrzewam, że gdzieś tam pod koniec porobię trochę elementów, ale na pewno nie za dużo. Może przejadę jeden przejazd. A oprócz tego e, po prostu będziemy mieli fun, bo jest taka piękna pogoda, że nie sposób go nie mieć. Oprócz tego zawsze nawet przed takimi mniejszymi zawodami dzień wcześniej się pakujemy. E, czyli tak, kobyłko, zgadzam się z tobą. Kobyłka jest zadowolona, bo jest taka piękna pogoda. E, dzień przed się pakujemy, czyścimy sprzęt. Nie zapominamy o tym, żeby do paki wrzucić paszporty. O tym łatwo ją zapomnieć, a zasada jest taka, że jak policja zatrzyma e, samochód, w którym jedzie koń, który nie ma paszportu, no to zaczynają się robić problemy. Plus zawsze na zawodach trzeba się z tym paszportem zgłosić do biura zawodów. Także paszporty bierzemy i nie zapominamy o nich. Naprawdę łatwo o nich zapomnieć. Sprawdzamy potem, czy wszystko na pewno jest. Ja na zawody takie jednodniowe, wiadomo, biorę podstawowy sprzęt. Biorę szczotki, e, biorę gumki do zaplatania grzywy. E, w taką pogodę jak teraz jest dosyć skomplikowana sytuacja z derkami, bo nigdy nie wiadomo, jakie derki do końca wziąć. E, teraz, ważne, że jest ciepło, jutro ma być trochę chłodniej, weźmiemy prawdopodobnie e, polary, ewentualnie jakiś drelich, na pewno już nie zimówki.
Hot sun beating down, burning my feet just walking around. Hot sun making me sweat. Gators getting close, hasn't got me yet. I can dance, I can talk. Only thing about me is the way I walk. I can dance, I can sing. I'm just standing here selling everything. Blue jeans sit on the beach. Her dog's talking to me, but she She's out of reach. Ooh, she's got a body under that shirt, but all she wants to do is rub my face in the dirt. 'Cause I can dance, I can talk. Only thing about me is the way I walk. I can dance, I can sing. I'm just standing here selling. Oh, and checking everything is in place. You never know who's looking on. Young punk spilling beer on my shoes. Fat guys talking to me, trying to steal my blues. Thick smoke, see her smiling through. I never thought so much could happen just shooting pool. But I can dance, I can talk.
No to trochę teraz dokładniej, co jest w tej mojej pace spakowanej na jednodniowe zawody. Tutaj są siodła, ogłowia oraz derki. W pierwszej szufladzie jest cukier, jakieś taśmy, które się bardzo przydają, gumki do grzywy, elektrolity, które nie przydadzą nam się na takie krótkie zawody, spray na muchy też nam się raczej jednak nie przyda jeszcze. Podziwiajmy chwilę, jak próbuję otworzyć szufladę, która była zablokowana i nie przyszło mi do głowy, aby to sprawdzić. I próbuję ją otworzyć nieudolnie. No i trzecia szuflada z ochraniaczami, tam też są białe owijki, które nie przydadzą nam się na te zawody, ale mieszkają po prostu w tej pace, więc nie ma po co ich wyciągać. W tej zablokowanej szufladzie są szczotki, żeby nie było. A tu próbuję otworzyć pokrywę, która dopiero co została założona i jeszcze nie wiem, jak się otwiera. No ale cóż. Dolna szuflada, w której są kalosze, wieszaki na ogłowia, jakieś ręczniki, takie przydatne, mniejsze rzeczy. No i pod tą pokrywą są czapraki oraz paszporty, musicie mi uwierzyć na słowo. No i cała paka. Super jest to, że ona jest aluminiowa, więc nie jest taka ciężka.